Siemano, prosto z Manchesteru. Dzisiaj odniosę się do akcji, która powstała na Twitterze jako Puste Old Trafford. Zapraszam do wysłuchania. Już w ten weekend mecz z Liverpoolem na Old Trafford, bitwa o Anglię i kibice Manchesteru United nawołują, żeby Old Trafford było puste na tym meczu. No cóż, nie pierwszy raz już jest taka akcja. Chcą oni w ten sposób wywrzeć presję na rodzinie Glazerów, żeby sprzedała ona klub. Natomiast moim zdaniem nie ma takiej możliwości, żeby Glazerowie się pozbyli klubu, plus nie ma możliwości, żeby Old Trafford było puste. Manchester United jest globalną marką. Mecz z Liverpoolem jest to największy mecz, jest to mecz derbowy, to jest w Anglii jak, nie wiem, El Clasico w Hiszpanii. Może wiadomo, nie na taką skalę, natomiast jest to zdecydowanie największe spotkanie, najwyższe rangą, jeżeli chodzi o Premier League od wielu lat. Dwa najbardziej utytułowane kluby, dwa największe kluby w kraju i cóż, Manchester United ma ogromną bazę kibiców nie tylko w Manchesterze. Ludzie przyjeżdżają na spotkania z całej Anglii. Ja sam, gdy mieszkałem na południu, jechałem ponad 4 godziny tylko po to, żeby zobaczyć mecz na Old Trafford i po nim wracałem do domu. Ludzie przylatują na te mecze z całego świata i nie ma po prostu możliwości, żeby ktoś sobie odpuścił szansę pójścia na mecz z Liverpoolem, mimo tego, że przydałoby się. Ja sam jestem zwolennikiem takiej akcji, natomiast no ludzie pójdą na to spotkanie. Musiałoby się zdarzyć tak, że ci najbardziej zagorzali kibice wykupią po prostu bilety i sami nie przyjdą na to spotkanie. Jeżeli natomiast tak się stanie, na ich miejsce są setki tysięcy chętnych, którzy czekają w kolejce, żeby dostać bilet i nawet w ostatniej chwili zjawić się w Manchesterze pod Old Trafford i pójść obejrzeć mecz z Liverpoolem, nawet jeżeli United miałoby dostać potężne bęcki. Nie sądzę, żeby takie coś wypaliło. Chciałbym bardzo. Byłoby to coś ciekawego i myślę, że to mogłoby dać trochę do myślenia rodzinie Glazerów na temat tego, co się dzieje w klubie. No ale niestety, jakby znam realia angielskiej piłki, wiem, jakie tu jest zainteresowanie meczami. Można sobie zobaczyć, jaka jest frekwencja na przeciętnych meczach Premier League. Nawet Old Trafford jest ogromnym stadionem i bardzo często jest tam masa kibiców. No sądzę, że ta akcja Puste Old Trafford skończy się tym, że nie przyjdzie może kilka tysięcy osób, może tam będzie ze 2-3 tysiące mniej, ale nie wydaje mi się. Ja mam wrażenie, że będzie pełen stadion i wszyscy obejrzą, będą dopingować, ewentualnie wyjdą trochę wcześniej, jak nie będzie szło i tyle. Nie wierzę natomiast w to, że trybuny będą chociażby, nie wiem, w 1/4 czy w połowie puste. Moim zdaniem nie ma takiej opcji. No i cóż, no to tyle, nie ma się co tutaj rozwodzić, bo jest to po prostu bardzo nieprawdopodobne, żeby coś takiego jak puste Old Trafford weszło w życie. Dzięki serdecznie, do usłyszenia, cześć!